Dzień dobry, witam na stoisku Farmtrac Tractors Europe, polskiego producenta ciągników z Mrągowa. E, chciałbym Państwu zaprezentować nasze nowości modelowe e, na rok dwa tysiące piętnasty. Pierwszym z nich jest e, model sześćset osiemdziesiąt pięć D T w specjalnej wersji Cool. E, jest to ciągnik o mocy osiemdziesięciu pięciu i pół konia mechanicznego, wyposażony w najnowszej generacji oryginalny brytyjski silnik Perkinsa. E, jest to wersja specjalna naszego ciągnika, która odznacza się tym, że klimatyzacja jest w standardzie ciągnika.